Siemanderko, cześć i czołem, tutaj Szybek.pl. W tym krótkim filmiku chciałbym pokazać, w jaki sposób zamienić Villeagera w Zombie Villeagera oraz Zombie Villeagera w Villeagera, czyli w obie strony, w jaki sposób to działa. Zacznijmy od tego, w jaki sposób można z Villeagera zrobić Zombie Villeagera. Potrzebujemy oczywiście tego pana tutaj oraz zombiaczka, którego teraz za pomocą jajka tu zespawnuję. I jak zobaczycie, NPC zostanie przerobiony na zombie. O właśnie. Temu panu już podziękujemy. O właśnie. Tak, a tu będzie nasz królik doświadczalny. Jeszcze bardzo ważna uwaga. Koniecznie ustawcie poziom trudności na hard, czyli na trudny. W inny sposób, no inaczej, nasz zombie zabije NPC i nic z tego po prostu nie wyjdzie. Teraz przejdźmy do tego, w jaki sposób możemy przywrócić naszego NPC. Przydadzą nam się dwie rzeczy. Miotana mikstura osłabienia, czyli weakness. Może to być właśnie ta o działaniu minuta i 7 sekund, bądź ta o działaniu 3 minut. To jest bez znaczenia, obydwie działają. Oraz druga rzecz to jest takie standardowe złote jabłko, które kraftujemy za pomocą jabłka oraz Gold Nuggets. Czyli to jest te słabsze jabłko, gdyż mamy jeszcze drugie, które kraftujemy z bloków złota. Tak, jest ono znacznie droższe. Teraz przejdźmy do tego, w jaki sposób go już tutaj przywrócić. Czyli rzucamy w niego potką osłabienia. Jak widzicie, przyjął ją, znaczy został nią opryskany, gdyż latają wokół niego takie bąbelki. Następnie częstujemy go złotym jabłkiem. Jak sami słyszeliście, zadziałało. Bąbelki mają już inny kolor. Teraz tylko musimy zaczekać, aż nasz zombiaczek zostanie przemieniony. Przyspieszę ten materiał, gdyż to może zająć od 5 do nawet 10 minut.
Tak jak przed chwilą mogliście usłyszeć, też wystąpił taki charakterystyczny dźwięk i nasza przemiana została już zakończona. Nasz Villeager, zombie villeager stał się zwykłym villagerem, teraz możemy z nim handlować i tak dalej. I to tyle, jeśli chodzi o całą tą transformację w jedną i drugą stronę. Mam nadzieję, że niektórym z Was się to przyda, gdyż zostałem już o to kilkakrotnie poproszony. Więc żegnam się już z Wami. To tyle na ten filmik. Trzymajcie się i cześć!
PS. Nie zapomnijcie skomentować.